Rozdział 44, strona 535. Po powrocie do willi Oksana stwierdziła, że coś się wydarzyło. Skupieni przy komputerze Japończycy po podnieceniu szwargotali między sobą i wykazywali wobec niej całkowitą obojętność. Parokrotnie usiłowała dodzwonić się do mistera Hisamatsu, ale stale miał zajęty telefon. Zrzuciła niewygodne buty, w pokoiku przebrała się w strój pokojówki i boso. Ach, co za ulga. Jak te mętki wytrzymują całe dni w takich butach, wróciła do salonu. Machnęła ręką na bałagan zostawiony w kuchni przez nowych lokatorów. Wzięła sobie coś do jedzenia i nastawiła ekspres. Odezwał się telefon. Hisamatsu. Oksana Grigoriewna, gdzie jesteście? W willi, właśnie wróciłam. Próbowałam się do was zadzwonić, ale mieliście zajęty telefon. Zaraz przyjdę. Wpuszczając go do środka, zwróciła uwagę na to, że wygląda na przemęczonego. Zaraz obstąpił go wianuszek rodaków i dopadł go grad japońskich głosów. Niemal krzyczała, by się przez nie przebić. Mister Hisamatsu jest zmęczony, drodzy panowie. Dajcie mu 5 minut wytchnienia. A ja go spytała. Jedliście coś dzisiaj? Gdy zaprzeczył, wprowadził go do rezerwowej sypialni, posadziła w fotelu. Nie było to wygodne miejsce do jedzenia, ale wydawało się jej, że należy go odseparować od zgiełku tworzonego przez kolegów i przez wydarzenia. Odsapnijcie chwilę, bo padniecie. Zaraz przyniosę coś do jedzenia. Mam chleb, jajka, wędliny i sery. Twarożek i gouda. Czy zrobić jajecznicę? Kawa, herbata, soki, woda, mleko. Co przynieść? Ile? Uśmiechnął się delikatnie, ale po chwili podziękował skinieniem głowy. Jesteście tacy mili, to poproszę podwójną kawę z mlekiem, jajecznicę i chleb. Może być też twarożek i dużo wody. Z ilu jaj ta jajecznica? Z trzech poproszę. Za chwilę doniosła wodę i nakrycie, a potem jedzenie i cofając się po kawę usłyszała: bardzo dziękuję. Obdarzyła go promiennym uśmiechem. Wojsko musi dbać o generała, gdy dowódca padnie. Wojna przegrana. Przyniosła dzbanek z kawą i karton z mlekiem. Potem jeszcze cukier i kruche ciasteczka. Sama sobie też nalała kawę i przerwała mu, gdy tylko zaczął mówić. Teraz milczcie. Starajcie się nie myśleć o sprawach bieżących, jedzcie spokojnie i powoli. Sprawy poczekają te 10 minut, a nawet dłużej. Młodym też zdarza się atak serca lub udar. Szkoda by was było. Podziękował uśmiechem i posłuchał. Gdy po 15 minutach zostały tylko ciasteczka, które pogryzali sobie do resztek kawy, zaczął mówić. Dyrektor został porwany. Ledwo przyłączono linię, zadzwonił jakiś mężczyzna i przekazał komunikat, że mają Takuje. Mamy przygotować $500 000 okupu do jutra wieczór. Wtedy zadzwonią i powiedzą, co dalej. Zakazali powiadamiać milicję, to chyba standard, przynajmniej tak jest na filmach i w książkach, bo osobiście porwania nie przerabiałem. Na szczęście Zinaida, która odebrała telefon, wykazała się refleksem i nagrała go. Jestem dla niej pełen podziwu. Ja też. Była w tym stwierdzeniu absolutnie szczera. Powiadomiliście policję? Milicję?
Nie. Telefon od porywacza był dopiero, spojrzał na zegarek, 40 minut temu. A co wy o tym sądzicie? Nie wiem. Na szczęście to nie do mnie należy decyzja. Może choć gubernatora zawiadomić. Ale on i tak przekaże sprawę komendantowi milicji. Więc to co innego, to niczego nie zmienia.